Siemanero wszystkim, z tej strony Słoń, jestem u Macieja Dobkowicza na kanale szósta czterdzieści pięć. Dowiecie się kilka newsów ważniejszych, mniej ważnych na temat płyty B D F Represent. Część pierwsza, y, możemy ją śmiało nazwać y, nagrywki. Ze względu na to, że jesteśmy porozrzucani po, róż-, po różnych częściach Polski, Opał siedzi na Śląsku, ja ze Smokiem jesteśmy w Poznaniu, Mati był między, między domem a między Krakowem, Floral też między Bielsko-Białą, Trójmiastem a Warszawą generalnie świgał. Tak więc nagrywanie wspólne płyty, no nie było takiej możliwości, nie było takiej opcji, żebyśmy się spotkali, spotkali, żeby nagrywać, tym bardziej, że w obecnych czasach, kiedy można przesyłać sobie mailem informacje generalnie, to, to wysyłaliśmy po prostu sobie wokale między sobą, ewentualnie tam te, te, te surowe wersje, które ktoś nagrał, żeby ktoś inny wiedział, pod jakim kątem ma pisać i tak dalej. Tak więc wszystkie nagrywki były robione oddzielnie. Ja w sumie ze Smokiem nagrywaliśmy w tym samym studiu, ale się mijaliśmy. Pozdrawiam Rastę, Rastuls, studio w Poznaniu, polecam bardzo serdecznie, pełna profeska. Tak więc ja ze Smokiem u, u, u Rasty nagrywaliśmy, następnie chłopaki nagrywały każdy gdzieś u siebie. Kodein po pierwsze nie istnieje, a po drugie sam nagrywał u siebie w studiu. <laughs> Tak więc byliśmy dosyć mocno porozbijani. Na szczęście Czu sprawował pieczę nad zbieraniem kawał, kawałków do kupy, był w kontakcie z każdym z nas osobna i generalnie składał wszystko razem, tak więc tutaj ogólnie mówiąc szczerze, takim bardzo mocnym kręgosłupem, yy, oprócz w sumie mnie, gdzie gdzieś tam to mniej, mniej lub bardziej prowadziłem, jeżeli tak mogę powiedzieć, to w sumie takim, takim kręgosłupem był Czu, który wszystko jakby betonował i trzymał za mordę, żeby było tip-top. Kolejny punkt to produkcja Czu Beats. Dlaczego się zdecydowałem na jednego producenta i dlaczego był to Czu? Jak się poznaliśmy z Czu jeszcze na trasie, zanim jeszcze wyszła płyta z Dope D O D, jak się gdzieś tam poznaliśmy z Czu, zaczęliśmy rozmawiać na temat produkcji i tak dalej, to zobaczyłem, że on jest bardzo pracowity, bardzo mu zależy na, na ogólnie na produkcji, jest skupiony na tym, co robi, nie wymyśla, nie ma żadnych pierdół, to jest pracowita osoba. Ja chcę pracować z pracowitymi ludźmi, a nie z kimś, kto rano wstanie, może mu się stanie, a tutaj miał coś wysłać, ale zapomniał, bo spalił patyka. Tej, no to weź sobie tam mordo, posiedź na murku, popal patyki i tam, wiesz, powodzenia.
Ja chcę pracować z osobami, które chcą pracować, jak już powiedziałem, i są pracowite. I Czu jest taką osobą, poza tym, że jest spokotypem, to w momencie, kiedy zaczynamy rozmawiać na temat produkcji i tak dalej, to on w trakcie rozmowy wychodzi na przykład, że gdzieś tam kiedyś jakiś dźwięk słyszałem w filmie i on zaczyna coś proponować, on od razu człowieku niemalże wyciąga, wiesz, instrument z, z, z plecaka i chce ci coś pokazać, no bo mam tutaj coś takiego i tak dalej. I y, dlatego ma taką energię. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, logistycznie jest to znacznie łatwiej do ogarnięcia, ponieważ jeżeli byłoby tych producentów powiedzmy dziesięciu, czy tam pięciu nawet, to teraz każdy z tych producentów musiałby być z każdą z, od z sześciu osób rapujących, y, musiałaby być w kontakcie od razu, czy ten wysłał temu wokale, ten musi, kto inny robi jeszcze mastering płyty, Bartek Napieralski, którego pozdrawiam. Tak więc masz taką sytuację, że człowieku między Bartkiem a Napieralskim a pięcioma producentami jest zgrzyt, bo ktoś czegoś nie dostał, a ktoś coś spieprzył, ktoś nie wysłał linii basu i nagle człowieku jest gnój. Jeden producent, jednemu producentowi, tak już powiedziałem, zależy, chce robić, chce pracować i jest skupiony na celu, to mega ułatwia. Tak więc jeszcze jest to, że jak, pod, jak, jak jeszcze byłem w Holandii, nagrywałem jakieś tam klipy i, i jakieś tam rzeczy z dołpami, to Czu pokazywał mi na przykład jakieś paczki swoich bitów, również mi je przysyłał i to, co było dla mnie ważne, to to, że on robi bity od typowo tych takich klasycznych D O D, generalnie gdzieś tam lekko się o dubstep ocierających, przez, przez trapy, przez jakieś typowe boom bapy i tak dalej, tak więc on jest w stanie wydobyć, a oprócz tego pokazywał mi na przykład jakieś bity takie mega spokojne, cloudowe, które ym, totalnie bym nie podejrzewał go, że on jest, że on może zrobić takie coś i on robił takie bity, na przykład jakichś tam artystów w Holandii. Tak więc jego wachlarz jego brzmień był taki, że wiedziałem, że na sto procent znajdziemy generalnie tam kilkanaście kawałków, żeby razem płytę nagrać. A mówiąc szczerze, z tej, z tej jego paczki moim zdaniem moglibyśmy drugą nagrać śmiało, nie? Mój ulubiony numer z płyty. Yy, powiem wam szczerze, że ja nie wiem, jaki jest mój ulubiony numer z płyty, ponieważ uważam, że wszystkie numery autentycznie się składają w zajebistą całość. Dzisiaj rano słuchałem całej płyty yy, pod rząd i słyszałem ją pierwszy raz od kilku tygodni od premiery, żeby zobaczyć, jak siedzi, i cała płyta brzmi tak, jak powinna brzmieć. Yy, Bardzo lubię solowe numery chłopaków, bo każdy z nich pokazał różne swoje, że tak powiem, rzeczy. Smoku nagrał przekozacki kawałek z zajebistą rozkminą, gdzie są zajebiste linijki, zajebiste pomysły.
Moim ulubionym kawałkiem wydaje mi się, no Gumball Matiego to jest, to jest morderstwo liryczne, mega się, mega się jaram tym, co się tam wydarzyło. Wydaje mi się, że chyba moim ulubionym numerem jest, jest chyba numer Biggie Florala, ze względu na to, że Floral posiada jedną umiejętność, mianowicie ma bardzo szeroki horyzont i horyzontem i w zasięgu jego y, horyzontu, że tak powiem, jest to, że on potrafi zmieniać styl między y, bardziej radiowym, bardziej podziemnym, od boom-bapu przez trapy, odnajduje się na różnych tempach i y, kawałek Biggie brzmi tak, jakby został nagrany w roku, nie wiem, dziewięćdziesiątym ósmym y, i pomimo to, że te rymy są bardzo proste i bardzo to jest łatwe i tak dalej, to to nie jest łatwo tak zarapować, tak jak się kiedyś rapowało, ale zrobić to w nowoczesny sposób, że to nie kuje w oczy, że tam nie ma totalnej Częstochowy w rymach. I wydaje mi się, że to nie było, że to nie jest takie łatwe. Nie wiem, nie wiem, czy bym napisał taki kawałek i wydaje mi się, że on jest, przez to jest zajebisty, że, że to jest jakby jednocześnie połączenie świeżości i tym, że Floral ma człowieku tej w okolicy dwudziestki jest, a, a styl, który prezentuje na tym kawałku, jest, jest starszy od niego. Tak więc to jest, to jest bardzo mocna rzecz. I logistyka klipów. No tutaj się zaczęły bardzo mocne schodki, ponieważ tak jak już w pierwszym punkcie wspomniałem, yy, mieszkamy każdy w innym punkcie Polski. Yy, Sytuacja jest taka, że znalezienie odpowiednich dni, kiedy ktoś może kręcić, kiedy albo nie ma pracy, albo nie ma koncertu, albo nie jest na jakimś swoim wyjeździe, ponieważ płyta była, klipy były kręcone latem. Od kilku dobrych płyt już działam w ten sposób, że klipy kręcę z powiedzmy z trzy cztery, nawet większym miesięcznym, powiedzmy półrocznym wyprzedzeniem przed premierą płyty, żeby mieć wszystko przygotowane, tak więc staram się powiedzmy już mieć na przyszły rok, nie wiem, kolekcję B D F zaplanowane do końca kolejnego roku, żeby wiedzieć, co się dzieje, żeby się nie budzić z, z, z łapą w nocniku. Przez lata tak działaliśmy, że wszystko było człowieku dosłownie lepione na ślinę na ostatni moment i od dobrych kilku lat, kiedy wziąłem, że tak powiem, się mocno za siebie i zacząłem skupiać się, jak, jak to się nazywa? Myślenie, myślenie celowe? Nie, myślenie, nie pamiętam, nieważne. W każdym razie takie coś, nie? <laughs> I yy, Skupiam się na tym, co jest do zrobienia, wyprzedzam pewne fakty. Jeżeli album ma premierę w grudniu, to staram się nagrywać, mówię tak, żeby we wrześniu jeszcze ostatnie ewentualnie jakieś rzeczy nagrywać i tak dalej, żeby było to wyprzedzenie. Po drodze może się tyle rzeczy zdarzyć, może się spalić dysk z danymi, na którym były materiały z klipu nagrane, tak więc trzeba będzie kogoś dogrywać. Sytuacja była taka, że na przykład jak chłopacy nagrywali klip, czyli Floral, Opał i Smoku, kiedy oni nagrywali klip, to na przykład oni byli oddzielnie, Florek, Florek z Opałem razem to kręcili i swoje solowe przebitki, a oddzielnie zupełnie inny dzień, chyba nawet kilka tygodni przed tym, był Smoku kręcony. Tak więc to była, to był taki rozpiździej. Kolejnym na przykład klipem było to, że jak kręciliśmy klip Chamber z Matim i z Opałem, z dziewięcioma literami, to też musieliśmy generalnie znaleźć jeden dzień, w którym, w którym jesteśmy wszyscy. Dzień po tym klipie Opał chyba leciał, chyba, tak mi się wydaje, że Opał chyba dzień po tym klipie na Islandię leciał kręcić swoje kolejne klipy. Oprócz tego yy, kolejnym klipem, który było dokładnie tak samo, to był chyba Pussycat, który był pierwszym klipem, który w ogóle kręciliśmy, gdzie wszyscy razem musieli przyjechać, musieliśmy być w jednym pomieszczeniu. No to człowieku zorganizowanie tego potąd roboty. Grafika i wygląd B D F-u. Pomysłem w ogóle na samą logówkę B D F-u to, żeby to była, to żeby to był mózg z, z mackami. Zasadniczo pomysł gdzieś tam był mój na to. Ja gdzieś tam wiedziałem o tym, że chcę połączyć to i poznałem lat temu dziesięć Daona, z którym rozmawiałem na ten temat, polubiliśmy się i, i zaczęliśmy, że tak powiem, nadawać na tych samych falach, jeżeli chodzi o twórczość, o, o jego grafikę i o to, co ja gdzieś tam jakieś moje blubry, nagrywanie. I wiedziałem o tym, że on jest twórcą logówki pierwszej oraz drugiej B D F-u. Jego grafiki, które były później na ciuchach, to są inspiracje, które się pojawiały gdzieś w moich tekstach. Na podstawie płótna, które namalował Daon, powstał kawałek Szepty i Krzyki z płyty Redrum. Tak bardzo oddziałuje na mnie grafika. Tak więc daję wam przykład Daona, który totalnie mi potwierał, rzekł, czakry na, na, na coś, co można zrobić, co można napisać.
I koncepcją kolejną było to, że wiedziałem, że na okładce płyty B D F Represent no musi być logo. Od płyty Red Room i w zasadzie od... Nie, poprzednią płytę to Konrad składał. Są okładki, które wiem, jak chcę, żeby wyglądały. Na przykład okładka płyty Red Room polegała na tym, że ja spotkałem się z fotografem, z Wilkiem i ze Slashem grafikiem i powiedziałem im, posłuchajcie, chcę mieć okładkę taką, że są tylko moje usta uśmiechnięte i mam grill z napisem Red Room. Red Room ma tyle liter, że się akurat zmieści na sześciu głównych zębach, tak więc nie trzeba będzie kombinować jakoś z grafiką, tylko projektując grilla mamy czcionkę i mamy wrzucone na główne zęby. Tak więc pomysłem na okładkę Red Roomu był mój, wykonanie z chłopaków. Później robiliśmy tak, że było, jak teraz sobie otworzycie okładkę Red Roomu, jest sześć plansz obok siebie. I jestem ja mniej więcej od ramion. Naszą poprzednią formą było to, że byłem niżej, czyli że było dziewięć kwadratów przy otwarciu okładki, ale stwierdziliśmy, że z tego dolnego, z tego dolnego rezygnujemy, bo to jest po prostu zdjęcie mojego ciała, które nie jest najbardziej ciekawym widokiem na świecie. I stwierdziliśmy, że generalnie to jakby zabiera miejsce, to są dodatkowe koszty produkcyjne, a to jakby niczego nie wnosi, ponieważ nie ma tam niczego takiego, co jest jakimś game changerem, co jest ciekawe. Tak więc zostaliśmy przy sześciu planszach. Jeszcze poprzednią płytą, która była na przykład Mutylator, wizją okładki Mutylatora zajął się Konrad, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, który zrobił w ogóle większość okładek W S R H, demonologii i, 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 i moich solówek. Teraz ostatnie rzeczy też również składał Schellerowi. Sytuacja była taka, że on powiedział, posłuchaj, mam pomysł na okładkę dla ciebie, jaki może być Mutylator, bo ja nie miałem w ogóle pomysłu na okładkę płyty. On powiedział, posłuchaj, pójdziesz do studia i porobisz z Wilkiem zdjęcia, jak sobie wygina generalnie twarz w jakiś sposób i my to, i, a Wilku ci porobi zdjęcia z różnym naświetleniem. To będą czarno-białe zdjęcia, to mogą być w ogóle zdjęcia z, jak to się nazywa ten aparat, co od razu drukuje zdjęcia? Z Polaroida. Że to będą nawet polaroidowe zdjęcia i, i mam te zdjęcia polaroidowe stamtąd, tak więc siedzieliśmy i generalnie w, wyginałem serię w różne, w różnym kierunku, zmieniliśmy na w różnych kierunkach, zmienialiśmy na, naświetlenie z góry, z dołu, z boku, whatever. I tak powstała okładka do Mutylatora. Okładka do płyty B D F, kiedy przyszli, przyszedłem z tym do Slasha, powiedziałem Slashowi, posłuchaj, na froncie musi być okładka, musi być, przepraszam, logówka B D F, bo to jest najbardziej kojarzona rzecz. Slash oprócz tego, że zrobił, składał okładkę i całą grafikę związaną z płytą Red Room, robił całą grafikę z płytą B D F Represent, a oprócz tego robił chyba już dwie czy trzy kolekcje ciuchów dla B D F-u, tak więc my jesteśmy w stałym kontakcie. I Slash y, Od razu do mnie powiedział, posłuchaj, jest tyle osób i tak dalej, posłuchaj, ośmiornica ma osiem macek, yy, pomysł na wykorzystanie dłoni na okładce to był mój pomysł i ja mu podesłałem ten pomysł, że posłuchaj, to zróbmy to. I on powiedział, to jest zajebisty pomysł i co oznaczają te ręce, może już doszliście, może nie, nie, nie wiem, ustalcie to między sobą. Yy, w każdym razie doszliśmy do tego, że w, w płycie bierze udział osiem osób, ośmiornica ma osiem macek, tak więc to się wszystko ładnie składa, że tak powiem, fizycznie w całość i ja wiedziałem, że to będzie, że to ma być okładka i co ma być wewnątrz. Ja rozkładałem ręce i mówię, posłuchaj, nie wiem, Wojtas, bo możemy ściągnąć chłopaków do Poznania, porobić jedną dużą sesję graficzną, która, sesję foto, która będzie stała i poskładamy to na podstawie zdjęć. I Slash mi powiedział, nie, nie, zrobimy to inaczej, podsyłasz mi zdjęcia chłopaków i ja na podstawie tych zdjęć mam pomysł na to, żeby były karty do tarota z wami i dlatego powstało, powstały karty do tarota, a oprócz tego tam jak jest jeszcze plakat w okładce, co tam jeszcze jest plakat, to jakieś wlepy, no to to już są jakby standardowe jakieś rzeczy, natomiast on robił to na podstawie naszych zdjęć i to był jego pomysł, żeby zrobić to na zasadzie tarota. I uważam, że to wyszło przekozacko i... That's it. Kolejny punkt, odrzuty. Zasadniczo z płyty jest tylko i wyłącznie jeden odrzut. To znaczy to nie jest odrzut, to jest zupełnie inna sytuacja. Było... Ja wiedz, jak... <laughs> Trochę się zapędziłem. Jak planowałem płytę, jak to ma wyglądać, wiedziałem, że każdy z chłopaków, każdy z nas musi mieć przynajmniej jeden solowy kawałek. Wiedziałem, że musimy się powymieniać składami, wiedziałem o tym, że musi być posse cut. Mieliśmy zrobić jeszcze jeden posse cut na trapowym bicie, nie na takim klasycznej dziewięćdziesiątce hip-hopowej. Mieliśmy zrobić coś nowocze- nowocześniejszego, ale już nie było na to czasu. Kolejną rzeczą, która jest, to to, że mm, dwa single, które były, jeden to jest Chamber, a drugi to był yy, ten z Floralem ze Smokiem, Sekta. Yy, Sekta i Chamber. Jeden z tych bitów, i mianowicie był to beat do Chamber, te bity mają bardzo podobne tempo i trochę były podobne. Ja tego nie słyszałem, moim zdaniem były inne, ale yy, osoba trzecia, która usłyszała obydwa kawałki przed premierą, powiedziała, że wiesz co, tej, one są mega podobne te bity, jeżeli to będą single, to ludzie mogą mieć problem, żeby je odróżnić, bo one są na serio bardzo podobne brzmienie mają. I to był Litlas z Returnersów, a k a. Szerszeń od klipów i wiedziałem o tym, że trzeba będzie coś zrobić, tak więc kawałek Chamber, który wy usłyszeliście na płycie i na klipie, to jest tak naprawdę remix kawałka, który my nagraliśmy. Yy, I może kiedyś wrzucimy gdzieś ten oryginał i będziecie mogli sobie go odsłuchać. Why not? Zobaczymy. Najdłużej pisany tekst. Powiem wam szczerze, że miałem tak, że wiedziałem o tym, że, że muszę Wchodząc na beat ze Smokiem i, i z Florkiem na przykład, i tak samo zresztą z Matim i z Opałem, na podobną rytmikę, czyli na trapowe bity, wiedziałem o tym, że trzeba tam będzie mocno namieszać i tak dalej, żeby się, żeby nie odstawać technicznie i lirycznie od chłopaków i, i rytmicznie przede wszystkim. Dlatego miałem z tyłu głowy jakąś taką presję, że generalnie, że to musi być zajebiste, że to musi być mocne i tak dalej, dobrze napisane, ale to nie była chujowa presja. To była fajna presja, która powoduje, że wydaje mi się, że chłopacy mogą powiedzieć dokładnie to samo i jest, istnieje jakaś taki bacik, który masz nad sobą jako twórca, który może powodować, że jesteś kreatywny, a nie powoduje tego, że czujesz się, jakby ci ktoś łeb deptał. I to była najważniejsza chyba rzecz, jeżeli chodzi o, o tworzenie. Najdłużej pisanym tekstem, który był, wydaje mi się, że to chyba była sierść. No. Odnośnie sierści, odnośnie storytellingu sierść, gdzieś tam się pojawiały pytania odnośnie inspiracji do tego i zasadniczo nie ma jednej inspiracji, która, która gdzieś tam mnie popchnęła do tego. Sama wizja likantropii jest dla mnie inspirująca. Lata temu, człowieku, to było lata temu, była taka gierka przeglądarkowa, która się nazywała Bite Fight i to była, były dwie ekipy, można być było albo wilkołakiem, albo wampirem i ja od razu wiedziałem, że będę wolał być wilkołakiem i, i gdzieś czułem jakiś <laughs> wewnętrzny pociąg do likantropii. <laughs> I yy, człowieku, yy, <laughs> nie wiem czemu mówię o tej gierce, ale wam dokończę. Tam było coś takiego, że się brało link swojej postaci i się je na przykład na jakiś forum generalnie wstawiało i każdy, kto kliknął ten link, był ugryziony przez ciebie i, i jakby tobie się punkty nabijały. I człowieku, ja tym w jakichś forach spamowałem, żeby mieć W T punktów, człowieku, żeby lepiej grać w Bite Fighta. I e, człowieku, i, i miałem zawsze gdzieś tam pociąg do tego, do, wrócę do sierści z Bite Fightu. Nie wiem, czy ta gra jeszcze istnieje, ale jeżeli istnieje, to nie wiem, czy czasem nawet <laughs> nie zobaczę, nie odświeżę swojego starego konta, żeby zobaczyć, co tam się działo. W każdym razie yy, yy, ilość yy, komiksów, ilość książek, ilość, ilość filmów yy, na temat likantropii, nawet muzyków, yy, nawet muzyki, yy, która w, w to idzie, jest to yy, Geneza jest bardzo mocno słowiańska, oczywiście Indianie też tam mieli swoje generalnie postacie zamieniające się w różne zwierzęta i tak dalej, natomiast tak jak już kiedyś powiedziałem, bardzo mocno mi otworzyła głowę książka um, pani Marii Janion, która się nazywa, o kurde, teraz zapomniałem tytułu. W każdym razie na podstawie tej książki y, powstało na przykład Love Forever y, ileś lat temu i ta książka również otworzyła moją głowę w kierunku tego, dlaczego niektóre rzeczy są mniej lub bardziej, że tak powiem, słowiańskie, jaka jest geneza pewnych wierzeń. I jest w tym jakiś mrok w likantropii, jest w tym... W ogóle sprawdźcie sobie, skąd, skąd jest słowo likantropia, z Grecji i tak dalej. Też jest bardzo wesoła opowiastka dla dzieci yy, o, o królu Likanie, o ile mnie pamięć nie myli, tak miał na imię ten gość. Stąd jest nazwa likantropia. W każdym razie yy, yy, tekst dosyć długo powstawał. Najpierw napisałem drugą zwrotkę. Yy, od razu wiedziałem, że ta postać będzie musiała ewoluować z tego, że jest gdzieś tam to ugryzienie, a później dopiero jest ten cały proces przechodzenia. Tak więc zacząłem od drugiej zwrotki i to ze mnie wyszło od kopa. Pierwszą, drugą zwrotkę napisałem w ciągu, nie wiem, kurde, dnia, kilku godzin, ki-, może kilkunastu godzin. Od kopa napisałem tą zwrotkę. Następnie zacząłem wracać, następnie napisałem pierwszą zwrotkę, czyli jak się stało, jak do tego doszło, a później przyszła trzecia zwrotka, która musiałaby być podsumowaniem i całym, wiecie, fajerwerkiem generalnie, tak zwaną <laughs> truskawką na torcie. <laughs> I z tą trzecią zwrotką się pierdoliłem przeokrutnie długo, nie? Chyba no, kilka tygodni pisałem tak, że coś pisałem, kreśliłem to, pisałem, kreśliłem, pisałem, kreśliłem. Tak więc to mi zajęło najwięcej czasu. Yo, jeśli dotarliście do tego momentu, czyli na samą końcówkę, gościu, yy, chcesz zgarnąć płytę B D F Represent razem z instrumentalami, to musisz odpowiedzieć w komentarzu poniżej tutaj, mordo, mordeczko, mordunio, pyszczko i tak dalej. Yy, posłuchaj, tytuł jakiego filmu pojawia się w refrenie kawałka Sierść. Yy, jest to oczywiście tytuł filmu bezpośrednio związany z tematem likantropii. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, buziaki.